800 lat temu, w roku 1224, Mielec, miasto nad Dolną Wisłoką, oficjalnie zadebiutował na kartach historii. 8 stuleci funkcjonowania miejscowości naznaczone zostało wieloma ważnymi wydarzeniami. Poprosiliśmy mieleckich historyków, by wybrali najważniejsze daty dla poszczególnych stuleci. Skupmy się teraz na XV wieku.
W XV wieku historia Mielca przyspiesza. Mamy coraz więcej wydarzeń kluczowych z punktu widzenia dziejów miasta. Między innymi 17 marca 1457 roku. Jest to data wydania królewskiego zezwolenia, królewskiego przywileju wystawionego przez Kazimierza Jagiellończyka dla właściciela osady Jana Mieleckiego. Było to zezwolenie na założenie miasta o nazwie Nowy Targ na terenie wsi Mielec. Obdarowany tym przywilejem Jan Mielecki nie zrealizował od razu tego zamierzenia założenia miasta, ale wiemy, że przygotowywał się do tego bardzo starannie. Mianowicie z 1416 roku zachował się dokument, w którym nadając sołectwo w Rzędzianowicach, dał prawo temu sołtysowi z Rzędzianowic do sprowadzania na teren wsi Mielec rzemieślników i zakładania jatek rzeźniczych, czyli kramów, w których można było sprzedawać mięso. A więc świadczy to wyraźnie, że już w początkach XV wieku wieś Mielec prawdopodobnie miała swój plac handlowy, targowy w okolicy kościoła Świętej Trójcy i stawała się naturalnym ośrodkiem handlowym, ośrodkiem quasi-miejskim. Stąd zezwolenie uzyskane przez Jana Mieleckiego było pewnym etapem przygotowań do założenia miasta. 18 listopada 1470 roku bracia Jan i Bernardyn Mieleccy, właściciele osady, wystawili dokument lokujący miasto, zakładający miasto Mielec. Dokument ten zawierał dokładne określenie należności, które mieszczanie mieli uiszczać właścicielom osady, zasady gospodarowania, obszar, inne ważne z punktu widzenia życia gospodarczego miasta okoliczności, takie jak na przykład dni handlowe. Między innymi dokument mówił, podobnie jak wcześniejsze zezwolenie lokacyjne króla Jagiellończyka, o sobotnich targach i dwóch jarmarkach dorocznych na święto Świętej Trójcy i patrona późniejszego kościoła parafialnego świętego Mateusza. Nasuwa się pytanie, dlaczego między zezwoleniem królewskim z 1457 roku a właściwym dokumentem wystawionym przez właścicieli w 1470 roku minęło aż 13 lat. Czy niektórzy wysuwali przypuszczenie, że warunki zakładania miasta nie były zbyt korzystne?
Sądzę, że trzeba to zanegować. Z faktu starannego przygotowania założenia miasta ten okres trwał kilkanaście lat. Po pierwsze, ponieważ Mielec wcześniej już pełnił funkcje handlowe, targowe, właściciele musieli uporządkować stosunki przestrzenne. Prawdopodobnie musieli wyznaczyć nowy plac, być może wykupić prawa wcześniejszych właścicieli, aby zrobić miejsce pod całe przestrzenne założenie, jakim jest rynek i sąsiadujące bloki domów przyrynkowych. A więc to przedsięwzięcie wymagało na pewno sporo też inwestycji finansowych, tym bardziej, że cały proces zakładania miasta wzięli na siebie właściciele osady, Jan i Bernardyn Mieleccy, a nie wykorzystali, nie wynajęli do tego, jak to w wielu sytuacjach bywało, tak zwanego wójta zasadźcy, zasadźcy osady, późniejszego wójta miasteczka.